Aplikację Sophos możemy zainstalować na naszych urządzeniach mobilnych pracujących zarówno z systemem operacyjnym Android, jak i iOS. W tym momencie przetestujemy naszą aplikację w systemie operacyjnym Android. Aby ją zainstalować, przechodzimy do sklepu Google i wpisujemy Sophos Antivirus. Jak widzimy, na liście mamy dostępną aplikację Sophos Intercept X for Mobile. Klikamy Zainstaluj. Aplikacja została poprawnie zainstalowana. Przechodzimy do niej, klikamy Otwórz. No i krótki kreator wdrożeniowy. Akceptujemy warunki licencji, no to jest coś, co musimy zrobić, natomiast możemy wyłączyć wysyłanie opcjonalnych statystyk do firmy Sophos. Klikamy Accept and Continue. I teraz musimy zezwolić naszej aplikacji na odczyt zawartości pamięci współdzielonej. Klikamy tutaj Allow. Tutaj również zezwól. Musimy przyznać kolejne uprawnienia. Klikamy Stay Protect. Tutaj otrzymujemy informację o tym, że troszeczkę może mieć to wpływ na pracę naszej baterii, jednak no, musimy się na to zgodzić. Zezwalaj. W kolejnym kroku również musimy dać dostęp do ochrony aplikacji. Klikamy tutaj Allow i dodatkowo w tym miejscu zezwalamy na śledzenie użycia. Dzięki temu jesteśmy w stanie zezwolić Sophosowi na troszeczkę dogłębniejsze monitorowanie naszych aplikacji, ale również blokowanie dostępu do nich. Także tutaj ten krok jest konieczny do wykonania. Cofamy się i tutaj również klikamy Allow. I aplikacja została zainstalowana. Od razu otrzymujemy informację o tym, że Sophos znalazł pewne problemy na naszym telefonie. Jesteśmy w stanie to bardzo szybko sprawdzić, klikając tutaj. Zostaliśmy poinformowani, że telefon nie posiada ustawionego kodu PIN. Ale my to zignorujemy w tym momencie. OK. I rozpoczyna się wstępne skanowanie naszego telefonu. Przejdźmy teraz do funkcjonalności, jakie dostajemy w aplikacji Sophos Intercept X. Jedną z ciekawszych jest opcja App Protection. W tym miejscu jesteśmy w stanie zablokować przy użyciu chociażby kodu PIN dostęp do określonych aplikacji bądź ustawień naszego telefonu. Aby to uruchomić, klikamy App Protection Turn On, uaktywnij. I od razu dostaliśmy pytanie o to, w jaki sposób chcemy blokować dostęp do aplikacji. My wybieramy kod PIN i dodatkowo włączamy opcję blokady permanentnej, ciągłej. Domyślnie po włączeniu opcji App Protection mamy zablokowany dostęp do ustawień telefonu oraz samej aplikacji Sophos Intercept X. Dodatkowo włączone zostało blokowanie aplikacji sklepu Google, tak by zabezpieczyć instalowanie kolejnych aplikacji przez użytkownika. To możemy wyłączyć bądź zostawić włączone. Mamy jeszcze App Selection, czyli listę wszystkich aplikacji zainstalowanych na naszym telefonie. Z tej listy możemy sobie wybrać dowolne, na przykład YouTube, Google Chrome, Galeria i te aplikacje dodatkowo będą wymagały przy uruchamianiu podania kodu PIN. Sprawdźmy, czy działa to tak jak należy i tak jak oczekujemy. Przejdźmy do aplikacji YouTube. Proszę zobaczyć. W tym momencie zostaliśmy poproszeni o wprowadzenie kodu PIN. Po jego wprowadzeniu mamy już dostęp do aplikacji. Sprawdźmy kolejną, Google Chrome. I tutaj również zostaliśmy poproszeni o kod PIN. Gdybyśmy chcieli wyłączyć tą opcję, to analogicznie przechodzimy do zakładki App Protection, która również wymaga podania kodu PIN. I tutaj możemy odznaczyć sobie wybraną przez siebie aplikację. Zróbmy to na przykładzie YouTube. I teraz aplikacja nie wymaga już kodu PIN. Tak jak wspomniałem na początku, po włączeniu funkcji App Protection dodatkowo zablokowane są również ustawienia systemu Android. Zanim przejdziemy do kolejnej funkcjonalności, wyłączymy App Protection. Kolejna funkcja, o której chciałbym powiedzieć, to funkcja Web Filtering, czyli filtrowanie stron W W W po kategoriach. Aby to ustawić, przechodzimy do aplikacji, następnie moduł Network Security, Web Filtering i Web Filtering On. W tym miejscu klikamy Turn On i dodatkowo włączamy usługę Sophos. Wracamy do naszej aplikacji i tutaj pojawiły się przeglądarki zainstalowane na naszym telefonie, które będą monitorowane. Oprócz tego poniżej mamy kategorię stron W W W, które jesteśmy w stanie zablokować dla naszych użytkowników. Dla testu zablokujmy strony o tematyce pornograficznej oraz dotyczące hazardu i gier online. Dodatkowo w tym miejscu jesteśmy w stanie włączyć blokowanie dla witryn posiadających potencjalnie niebezpieczny kod. Sprawdźmy teraz poprawność naszych ustawień. Testowo przejdźmy do strony S T S kropka P L. Strona została poprawnie zablokowana. Aby wyłączyć blokowanie witryn, wystarczy przejść do aplikacji Sophos Intercept X, Network Security, Web Filtering i odpowiednio zmodyfikować wybraną przez siebie kategorię. Nie możemy również zapominać, że Sophos Intercept X to przede wszystkim antywirus, który w czasie rzeczywistym kontroluje, monitoruje i chroni nasz telefon przed złośliwym oprogramowaniem. Dodatkowo możemy uruchomić zdefiniowany skan, który domyślnie uruchamia się co dwadzieścia cztery godziny. Możemy to zmienić, wybierając interwał dostępny z listy. Dodatkowo jesteśmy w stanie skanować aplikacje systemowe oraz reputację aplikacji. Mam nadzieję, że ten film instruktażowy pokazał Państwu, w jak łatwy sposób możemy zabezpieczyć nasze urządzenia oraz kontrolować treści, do jakich dostęp mają nasze dzieci.